Brano 10 roślin doniczkowych i dwóch ludzi się nim zajmowało. Jeden fan taki miły, sympatyczny, je głaskał, wręcz mówił do nich czule, a drugi tak traktował je brutalnie, byle odsuwał te doniczki, tam wlewał tam byle świństwo do tego. No. I było widać, że te norki, że te rośliny reagują na człowieka. Tam się mierzyły się jakieś potencjały i było widać, że inaczej reagują na tego pierwszego, inaczej na tego drugiego. Ale co ciekawe, jedno z tych doniczek wzięto i przeniesiono do, zdaje się, że to było z Kansas do Kalifornii, czyli tam jest jednak 7000 km albo coś tego, ile nie więcej. Przeniesiono tam jedno z tych doniczek i ustawiono 9 innych doniczek z roślinami. I kiedy potem ci ludzie pojechali do Kalifornii, znaczy celowo to był eksperyment, to te rośliny, te, które nie miały z nimi styczności, już reagowały inaczej na tego jednego, a inaczej na tamtego drugiego. Czyli z tego wynika, że ta doniczka jedna jakoś potrafiła przekazać te informacje. To jest dość skomplikowana informacja, prawda? No, typu jakieś, no nie wiem, tam 5 bitów informacji jest ten zły, ten dobry, prawda? Może jakaś prosta, ale te informacje jednak przekazuje. Więc, no i jak? I taką piękną roślinkę, taką mądrą roślinkę, która odróżnia już dobro od zła, no możemy wziąć i zjeść. Ten jakiś szpinak, no potem jakiś szpinak, no bo się gotuje się żywcem, potem się go kroi jeszcze, no męczarnia straszna. Dlatego ja jadam mięso, bo to świnie się da w łeb, ona cierpi przez 10 sekund i koniec. A taki szpinak, no, pomyśl o tym szpinaku.